Cześć, witajcie, jesteśmy w Feście dziewiętnaście, jesteśmy dzisiaj sami. I dzisiaj, znaczy, jak teraz wam powiem, to na początku, no to pewnie to będziecie zszokowani, ale potem będziecie normalnie. Dzisiaj się wypro- przeprowadzam, ale na szczęście nie tak daleko, tylko parę e, tych budynków stąd, tylko nie będę mieszkał już na polnej drodze, tylko wow, trochę dalej. No i właśnie już to wszystko obgadałem. Sąsiad tam oczywiście będzie pomagał, bo to jest tutaj niedaleko. Eee, poczekajcie. No, wbijamy tu, lecimy. To trochę trzeba tutaj będzie przejechać, ale sobie zdo- ale będziemy musieli dzisiaj sobie wszystkie maszyny pozwozić dzisiaj bez kamerki i będziemy musieli trochę tutaj nadrobić, więc no, dobra. Ty ja pierdziu. Wow. Dobra. Chyba tutaj nie ma jeszcze nic kupione, czy jest? Aha, widzowie, poczekajcie. Bo ja ostatnio już były budynki tutaj postawione. Budynki ostatnio były tu postawione, ale chyba trzeba będzie znowu je kupić, bo jak ja stawiałem, to były. A teraz ich nie ma. Więc trzeba postawiać garaże. Sąsiad pewnie <laughs> będzie trochę też zszokowany, jak zobaczy film. No ale, ale. Czasami trzeba... Co? Dobra, poczekajcie, nie? Bo coś jest tutaj tak źle zrobione, bo chyba się serwer nie zapisał po ostatnim i musimy pokupywać budynki. Czemu ja nie mogę tak przesuwać? Tylko tak. Dobra, będzie wyjazd z tyłu. Bo kiedyś sąsiad tutaj był, ale to na, mieliśmy robić taką serię, ale tutaj jednak się <laughs> wyprowadził. Jednak nie podeszło mu tutaj tak po to miejsce, więc musi wyprowadzić, przeprowadził się i teraz mieszka tam, gdzie mieszka. Oczywiście ja do tego nic nie mam. Nawet fajnie się tam mieszkało. Tylko u Adriana tam jest właśnie taki problem, że nie da się tam jakby... Mm, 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 jak to się mówi? Ciężko jest tam postawić jakiś właśnie budynek tak jak tutaj, bo patrzcie, jaki tutaj jest nierówny teren. Dobra, podnieść to trzeba. Obróć się. Dobra. Pierdziele. Ostatnio był live z całej, z całego dnia ze mną, ale jak się skończył, oczywiście jakieś wywaliło mi prawa autorskie. No i live, live'a nie będzie przez co najmniej dziewięćdziesiąt dni.
Mhm. Ciężko jest w ogóle jakikolwiek garaż postawić. Tutaj nie da się prawie nigdzie. No co mam tutaj postawić, czy, czy jak? No to, o! Trzeba trochę wyżej.
Dobra, już postawiłem trochę tych budynków. Na razie tyle, potem może będziemy zmieniać. Więc musimy sobie, jeszcze będziemy musieli sobie dom zaraz kupić, ale to za chwilę. Dobra, gasimy. Okej. Zetor. <clears throat> Podczepimy to do beczki. No i też nie wiem, gdzie my te krowy będziemy mieć, skoro tutaj już nie, to będzie trzeba wykupić następny teren. Okej. Płot już był sprzedawany. Jak nie wiedzieliście, to na live'a nie... Chyba... Nie, możecie wejść na live'a S F S a. Tam na koniec miałam mieć moderatora, ale jednak na razie jeszcze nie będzie trzeba sobie jakoś to będę ogarniał. Live'y będą na razie tak jak kiedyś, czyli z telefonu, a później już będą normalnie z laptopa, trochę to bardziej ogarnę i też nie, ben-, nie będę musiał bez kamerki nagrywać, żeby mi nie wywaliło praw, bo tak to nie mogę, bo mi wywali prawa. Sąsiad by był, to by mi pomógł. Ale że sąsiada nie ma, to muszę sobie sam radzić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, oglądajcie filmy do końca, bo filmy będą teraz co drugi dzień jednak, bo trzeba się wyrobić z montażem, a tak, bo ostatnio były już cięcia robione.
A teraz trzeba, i trzeba tam pomontować, dlatego nie było dawno filmu, teraz jest jeden z Eurotrucka. I też musimy jeszcze Frankowi mody pobrać, ale kiedy, jak on cały czas na laptopie siedzi, to nie wiem. Ale będzie za... kiedy będzie? Następ, następny tydzień do, do wtorku chyba, czy tam do środy, wtorek, no chyba do środy, czy do wtorku. Już potem będzie tydzień wolnego, bo jest już świąteczny ten, to będę mógł wtedy pobrać. Wtedy będzie Franek, jeszcze nie wiem jaki samochód nadal kupić, bo jeszcze nie ma stu głosów, ale weźmiemy chyba, jak już będzie kolej nagrywania tego odcinka, no to weźmiemy ten samochód i wtedy będzie już tam ten, co będzie miał więcej, na razie ten właśnie stary pick-up wygrywa. Czyli w sumie zaraz mogę od razu nagrać ten film i potem tylko montowanie będzie. Więc luzik. Ostatnio coś mi się popsuło i film z Eurotrucka ma trzydzieści pięć minut, to trochę za długo. Ten film będzie maksymalnie trzydzieści, ale będzie cięcie, czyli może być koło dwudziestu pięciu minut, nawet trochę mniej. A jak się nie wyrobimy, no to nie wiem. Dobra. Dobra, już jesteśmy na miejscu. Nie wiem, czy będę robił cięcie, najwyżej nagle będzie wam się urywało i już gdy będziemy dojeżdżać na przykład, to będzie. Dobra, tą beczkę to można tak postawić, jak była wtedy, czyli na dworze. Tylko trzeba to teraz ładnie poustawiać, bo tak brzydko jak będzie, to naprawdę będzie brzydko. Tutaj trzeba sobie tak stanąć, chociaż nawet i tak będzie ładniej już na pewno. Dobra. I zostawimy ten ciągnik na razie. To jest Adriana Bizon. To jest mój bizon, to jak już się tepiliśmy, to możemy brać. Dobra. Już wiem, o co chodziło Kolizowi kiedyś z tym, że będzie dużo montażu, jak robił tyle cięć. Czy moderator by mi się przydał, już nawet bym miał moderatora, tylko co? Frank nie umie. Jakbym go na egzamin, jakbym go nauczył, to i tak by pewnie nie zrobił. Znaczy ja mogę mu go nauczyć, ale co, on nie będzie pewnie chciał.
Nawet jeśli go nauczę, to może być trochę za szybko, wyłączę cięcie i to będę musiał sam montować filmy. dwanaście minut odcinka. Teraz jest, a nie wiem ile wy będziecie mieli po cięciu. Jeśli będą cięcia, może się wyrobimy, może nie. No sąsiad by był, to byłoby szybciej, on by na przykład jechał kombajnem albo swoim ciągnikiem i by maszyny wziął i ja bym potem, i byśmy to dwa razy szybciej robili. A tak to nie damy rady. Nie dam rady tak raczej tego wszystkiego na odcinku zwieść. Dobra, już wiem nawet gdzie bizona postawię. Całą drogą trzeba jechać. Tu zakręt będzie, to może zdążymy, zanim ktoś wyjedzie. Wow. Niby mało tego, tak, niby niedaleko, a jednak słup. Chyba się uda. Tutaj bramą nawet nie wjeżdżam, będzie trzeba płot dorobić, jakiś ładny, żeby nie było tego, że będzie trzeba bramę chyba. Tej bramy nie będziemy używać, to się zabuduje może, a tutaj będzie gdzieś trochę dalej wjazd. Bo są dwie w sumie, to nawet nie wiem, czy tej bramy nie zabudować, tylko tą wjeżdżać, ale to mało miejsca będzie. Czemu mi się to rozłożyło? Wow. Miałem też taki plan, żeby nagrywać na, na normalnie sobie grać na klawiaturze, ale bo nie chciało mi się siedzieć przy stanowisku, to sobie wszystko podczepiałam, ale potem jednak jak patrzę, jak się gra ciężko bez kierownicy, to mówię, o nie, jednak. Też nie wiem, czy nie zrobić zakupu jeszcze jednego kombajnu, ale no po co mi jeszcze jeden kombajn, jak sąsiad ma drugi kombajn, co będzie mi pomagał raczej, a ja mu, więc raczej niepotrzebne. Co jest? Czemu ja nie mogę cofać, cofać tak dobrze jakoś? Kiedyś zawsze mi to wychodziło. Dobra, mniej więcej. Opuszczone, opuszczone. Tutaj już byłem. Samochód, Adriana ciągnik. O, mm, dobra. Ale nie wiem, czy tego nie odczepić teraz. To jest odczepione nawet, to i podczepimy przyczepy, żeby ja jakoś szybciej zawieźć, bo to dwie podczepi się i się pojedzie. Tylko żeby jej dobrą przyczepę wziąć, żeby ta miała zaczep. To dobra, dawaj, dawaj.
A, dobra, czyli tego zaczepu nie, bo to musimy podczepić się pod tamtą przyczepę. Mogłem sobie to wszystko przygotować. A tak to muszę tutaj jeszcze wjeżdżać, podczepiać, ale tak to jest, jak się mieszka na wsi i ma się tyle, ile? Trzy ciągniki mam. Trzy? Nie, dwa. Muszę sobie też, będę robił zakup ciągnika, więc będzie tam, nie mogę wam zdradzać za dużo, ale już myślę tak o, powiem wam tylko jedno, myślę tak o większym Zetorze, takim nie, podobnym do tego Ursusa, tylko że jeszcze większym. Nie wiem, czy właśnie, bo te właśnie te, te właśnie ma być, mają być właśnie zakup ciągników, gdzieś mają, mają wystawę zrobić i tam może jakiś się znajdzie. To może być u Adriana na odcinku nawet, a u mnie będziemy testować na przykład właśnie te ciągniki. To będziemy mieli, wiecie, tak podzielone. U Adriana na przykład zakup, a u mnie będzie test. I to będzie dobry pomysł. Dobra, mamy kable podczepione, podczepione. Ale to jeszcze trochę czasu zajmie, bo wy to teraz będziecie oglądali następną serię i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jedziemy. Ja nie mogę, ile jeszcze rzeczy trzeba zabrać. Hm. Przecież to mi... To ja nie wiem, czy Adrianowi się opłacało przyczepy na przykład kupować, bo jak on sobie kupił jedną przecież przyczepę, a ja mam następne, o widzicie tam, Adrian ma czarne, a ja mam te dwie zielone, podobne, bardzo bliskie kolory do Ursusa. I ja nie wiem, czy Adrian nie będzie musiał sprzedać i będziemy jeździć z moimi na przykład. Tylko, bo, ale niech będzie miał tam coś, może zawsze. Ja będę miał dobrze, bo będę miał dobry wywóz. Tutaj niepotrzebny jest Kamaz. Dobra, nie, no, trzeba cofnąć. Nawet źle. Bo czekaj, przecież ja mogę ruch wyłączyć. Ostatnio live włączyłem. Ruch drogowy wyłącz. Więc wbijajcie na live'a, bo jest. Tylko już nie na żywo. I tam możecie na sam koniec zobaczyć, że tam tym, tym operatorem, czy co to jest tam. Chciałem się zalogować na tego, na D C. Bo byłem już, a potem nie mogłem się zalogować, więc będziecie mogli ze mną pogadać, ale jeszcze nie wiem kiedy. To zrobimy takie coś. Blisko już.
No. Mówiłem, że zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Lecimy po trzy tysiące. O kurczę, tutaj trzeba wziąć. Nie no, chyba na luzie się zmieszczę. Idealnie wjechałem. Aha, no, profeska. Dobra. Przyczepy będą postawione tutaj za wiatą. Tak, jeśli będzie do, równo. Przynajmniej, no nawet to tutaj będą postawione. Dobra. Trochę, a może, o, mam pomysł. Tutaj nie będzie tak widać tej nierówności, jak się zostawi. No idealnie, takie długie to jest. Dobra, Adriana, ciągnik wezmę. Nie wiem, czemu ja mogę się tepać do Fenda jakiegoś. Co? Myślałem przez chwilę, że Adrian nie ma ciągnika. No ale to długo pali. Nie mogę. Aha. Adrian ma tak... On będzie musiał naprawić ciągnik. Czyli jednak mam lepsze. Trochę. To żeby tak nie gaz, bo potem jeszcze będzie, że ja go popsułem. Dobra. Może on musi się rozkręcić, ten ciągnik. Może chwilę trzeba go było zostawić, żeby się zagrzał. Nie wiem. To zaraz będzie zagrzany. Dwa razy zgaśnie, trzy razy nie odpali. Dobra. Dobra. Ostatnio mi wywaliło prawa autorskie, nawet nie wiem dlaczego, gdy był cały dzień ze mną. No nie wiem.
I też nie wiem, jak to zrobić, bo mógłbym zrobić takie coś, że bym zrobił sobie jakby tutaj spektatora i nagrywał Adriana, co on sobie tutaj robi. To by był taki nawet fajny pomysł. Byście widzieli codzienny dzień Adriana. Trochę nam to zajdzie, <laughs> najwyżej nie, na, na tym odcinku się już nie zdążymy. To u Adriana. I potem jak będzie u Adriana, to od razu pojedziemy po nowe ciągniki. Ale to powoli jedzie. Co te brony, co te bro, wrony tutaj szukają? Brony. Jak się rozpędzi, to już jest dobrze, ale tak to jest, wam powiem, że tragedia. Pewnie zaraz po odcinku, jak Adrian będzie na następnej serii, jak zobaczy ten odcinek, to o, dlaczego ruszałeś mój ciągnik? Dobra, teraz będziemy Ursusem jechać, żeby się jak najszybciej tepać, ale następnym Ursusem Adriana, bo już u mnie nie ma ciągników. To będziemy musieli tak się tepać do każdego z ciągników i przywozić, żeby było jak najszybciej. A to, co się nam uda zwieść, no to będzie na odcinku, a resztę pozwożę sobie. Nie wiem, gdzie te krowy sobie kupić, ale chyba będę musiał dokupić sobie pole i na tym postawić krowy. Tylko jeszcze nie wiem, czy się nie wycofam. Nie gadaj. Muszę otworzyć tu i wejść. Dobra. Robimy T P A. To nie są już moje przyczepy, nie wiem co, a czemu Adrian ma je podczepione, ale okej. Tutaj to Turco jak będzie brał, to musi sobie kupić obciążnik do tyłu, żeby mu nie przeważało. Ej, to prawie wszystko. To raz, dwa, trzy, cztery, no pięć rzeczy i dwie samochodem. To tak niedużo. Aha, sześć rzeczy i dwie samochodem. Jeśli dobrze policzyłem. Mi się tutaj kable plączą w tym Ursusie. I zaraz przerwę jakiś przewód i...
Mhm. Nie wiem, moje jakoś tak nie gasną. Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i na